No właśnie jestem w trakcie. O chuju złoty. Bandyto wścieknięty. Gruba sprawa. Aha. Ej, czekaj. Pierw szukałem płótna, nie byle jakiego płótna. Musiałem wybrać nóż, nie taki do chleba. Ten nóż musiał być ostry jak brzytwa, właśnie dlatego użyłem brzytwy i dokładnie oddzieliłem skórę. E, czyli to, co, to, to, przecież to mówił to. Okej. Bezkształtny Mary. O stary. Ja jestem, ja od wczoraj to jestem kurwa non stop mam jazdy. Kurwa. Ciąg za wajchę krąg. Nie wiem, czy w dobrą stronę, ale... Serio, kurwa, musiałem zamknąć tą windę, żeby ona ruszyła do góry. Ho chuju złoty. Nie te. Ej, kurwa, dojedziemy do celu? Aha. Nie tym razem, nie tym razem. Spokój ducha zachowany. Zamknięte. Wazon. Weź wazon, jakby trzeba było komuś zajebać. A co? Zamknięte. Kurwa, zamknięte. Aha. To co ten... Co? O. Zaraz sprawdzimy, czy mam klaustrofobię. Ja pierdolę. Szanowny panie, doskonale rozumiem pańskie rozgoryczenie i proszę mi wierzyć, bardzo współczuję panu i pańskiej żonie. Jestem jednak zmuszony oznajmić, że nie życzę sobie otrzymywania dalszej korespondencji. Każdy przeszczep skóry jest bardzo skomplikowaną operacją i nie odzw- o, nieodzownie wiąże się z dużym ryzykiem porażki. Z całą odpowiedzialnością zapewniam jednak, że zarówno ja, jak i moi koledzy ze szpitala Świętej Anny zrobiliśmy wszystko, co się dało dla pańskiej żony. Mówiąc szczerze, wierzę, iż zabieg nie, zabiegu nie dało się przeprowadzić lepiej. Szczególnie przy tak rozległych obrażeniach. Ma pan oczywiście pełne prawo do wyrażenia opinii i w pełni rozumiemy pana rozczarowanie. Jest jednak coś, czego nie jestem w stanie pojąć. Czy naprawdę sądzi pan, że wypisywanie pełnych nienawiści listów do mnie, czy też do innych lekarzy rozwiąże pańską sytuację? Tak jak wspomniałem powyżej, w pełni rozumiem, że nie był pan narażony na olbrzymi stres i tylko z tego względu nie wyciągnąłem konsekwencji prawnych. Warunkiem jest jednak zaprzestanie zasypywania nas obraźliwą korespondencją. Pozwolę sobie postawić sprawę jasno. Nie będę tolerował gróźb skierowanych do mojego personelu, rodziny czy też do mnie. Jeśli potrzebuje pan pomocy psychologicznej, mogę poprosić asystenta o przesłanie panu danych kontaktowych do kilku specjalistów, którzy pomogą panu przetrawić ten trudny okres. Z poważaniem i naj- najlepszymi życzeniami dla pana oraz małżonki. Aha, dobra, to już wiemy, o co się rozchodzi. Już wiemy, o co się rozchodzi. Czyli żona ziomeczka tutaj. Oho, dostaje jakiegoś pierdolca. Żona, żona ziomeczka uległa wypadkowi w tym budynku i ona się spaliła i on jej zafundował rekonstrukcję skóry, ale e, według niego lekarze spierdolili robotę i ona jest pewnie szpetna w chuj jest pewnie, kurwa, i w sumie wiadomo, o co chodzi, nie?
Why did you stop? That tune was perfect. Honey, please, just a little longer. At least until I finish painting this one part. Oh, don't make me beg.
Okej. Lul. Już koniec? Myślałem, że coś więcej się zepsuje. Dojebany klimat ma, no trzeba przyznać, że że ma, no. W sensie dobre jest to, że nie ma tych takich e, straszaków co chwilę, przez co budowanie napięcia takim chodzeniem jakimiś kurwa e, pierdoleto przed oczami, e, te przerwy takie, które budują to napięcie, a potem tym jakimś wyskoczeniem czegoś na mordę jest póki co całkiem nieźle zbalansowane. Przynajmniej tak mi się wydaje. Czy ja mam się tu wrócić? No nie bardzo, co? Kur... Przecież nie dało się tego otworzyć. Bo ja cięcie też zajęcie. Mogę wyjść do góry.
Zamknięte. No to... No to chodźmy do góry. Robimy grilla. Tak nie chciałbym się spierdolić na dół, wiecie? A chuj, korci mnie. Możesz skakać? Nie możesz. Już myślałem, już myślałem. <laughs> Musiałem sprawdzić. Musiałem sprawdzić, czy jak na tym stanę, to coś się stanie. Ale by the way, jak już tutaj przeszedłem, to mogę sprawdzić, czy tu czegoś jeszcze nie ma. Nie wiem, czy tu są jakieś coś poukrywane rzeczy czasami, czy nie. Może ja coś opuszczam, a nie wiem, kurwa. Ale dobra. Pójdźmy dalej. Nie no, chłop jest na pewno pierdolnięty, to nie... Czy to się drze z tego kufra? O ty kurwa, ty. Mogłem się spodziewać, no. Ta, dokładnie, w oczywistych momentach nic się nie dzieje, nie? Ja tak bezczelnie patrzę w te okna, aż w końcu coś z tego okna wyskoczy mi na mordę. To jest więcej niż pewne. Kurwa, wszystko, otwieramy kurwa wszystko, patrz, o. Jezu, dobra. Symptomy ostrzegawcze. Poniższa lista jest kompilacją najczęściej występujących objawów schizofrenii. Co prawda choroba ta jest zwykle diagnozowana u pacjentów pomiędzy piętnastym a dwudziestym piątym rokiem życia. Znane są jednak przypadki występowania tego zaburzenia u starszych osób. Należy jednak pamiętać, że wymienione symptomy nie występują jedynie w przypadku schizofrenii i powinny być traktowane jako, jedynie jako wskazówka dotycząca tego konkretnego schorzenia. Aby uzyskać prawidłową diagnozę, należy skontaktować się z wykwalifikowanym specjalistą, na przykład psychologiem lub psychiatrą. Pusty wyraz twarzy, wpatrywanie się w przestrzeń – tak. Mimowolne ruchy twarzy – tak. Bezsenność – nie zauważyłem. Nienaturalne gesty i postawy – zawsze tak było.
Niemożność odczuwania radości z jakichkolwiek zaję- zajęć? Zdecydowanie. Depresjonalizacja? Co to w ogóle znaczy? Dziwne, nie, niezdarne ruchy. Możliwe, że to przez wypadek. Podatność na gniew i agresję. Raczej pasywno-agresywnie. Brak motywacji. Tak. Myśli samobójcze. Są szanse. Zależy jak wstanę. Co te szczury, kurwa? To jest jakiś motyw przewodni chyba. To jest zamurowane okno? No nie wiem, chodźmy tu. Mogę tu wejść? Zdecyduj się wreszcie. Kurwa, ale na co? Ja zazwyczaj zdecydowany jestem. Coś, w końcu z tej takiej szafy też coś wyleci. Znowu tutaj? Czy będziemy błądzić non stop pod mieszkaniu? Kierowniku. Ja pierdolę, ty. Ja się chyba za mocno spizgałem na to. Zawału zaraz dostanę. <laughs> Kasix będzie mia miała kartę udar, ja będę miał kartę zawał, o. Jezu, to jest zegar. Myślałem, że to jakiś kurwa jak pusty w tym z daleka wyglądał taki z, z Bleacha. Kurwa, skąd ja to wiem? Przecież oglądałem Bleacha, goddammit. Stary zaczął anime oglądać i mu odpierdoliło. Dobra, coś w tych szafkach jest? Ale nie tym razem. Nie, nie, nie. Nie. To se takie łatwe nie jest. To są drzwi? A nie. Nie można tego cofnąć. Nie można tego cofnąć. Nie, jak już tak za daleko zaszedłem, to ja bym się nie cofał, nie? Nie można tego cofnąć. Wiedziałem, wiedziałem. Wiedziałem.
Kurwa. Niezły towar brali twórcy. Co jest, kurwa? Pieski mieszają w to. Dobry piesek. Jest jakaś aluzja? Mogę coś jeszcze otworzyć? Nie. A chuj chodzi, ty. No nic, idziemy dalej. Idziemy dalej. Ty także tego chcesz? Zależy, o co pytasz. Nie zastanowiłem się nawet. Podrapało po drzwiach, otwieram. Pierdolę, najwyżej dostanie drzwiami. Kurwa, to, <laughs> to szybkie zamykanie się drzwi za plecami to jest jakiś... Ta gra wie, że mogę mieć odruchy spierdalania, nie? Więc zamyka za mną drzwi po prostu. Okej. Hmm. W sumie ciekawy obraz. Tak obiektywnie patrząc. Czuć tu jakąś formę sztuki. Ale pojebanym trzeba być. W chuj pojebanym trzeba być. Ja pierdolę, ty. Nie chcę się teraz obracać. Ja się nie chcę obracać z powrotem.
Ty, wiedziałem, ty kurwo, wiedziałem. Wiedziałem, że tak będzie. Ty, co ta gra to jest jakieś y, polowanie na mysz tylko na hardkorze, czy co? Co to w ogóle jest? Okej. Chuj ci chodzi, ty. Sobie idę spokojnie. Wyluzuj. Nic nie widzę, ale idę. Jezu, jak to się giba, ten obraz, to jest jakieś pojebane. Pierdolca dostaję. Nie tym razem. <laughs> No i co? Ty, kurwo! Zapal to, kurwa.
Napijemy się herbaty? Kurwo jebana?
<laughs> O, na, na... Napijemy się herbaty? Dobra, mogę tu coś wziąć. O, kurwa, chuja robi za tymi drzwiami. Nic nie mogę wziąć. Mogę wyjść już. No mam kluczyk przecież. O co chodzi? No i wzięli... O. O. szóstego kwietnia. Dziś rano znalazłem jego kolekcję pustych butelek. Zareagowałam. Emocjonalnie. O Boże, jaki akcent, <laughs> jaki akcent. Zareagowałam. Emocjonalnie. Wiem, że dla niego także jest to trudne, ale do cholery, nie może tak się zachowywać. Z małym dzieckiem w domu. To po prostu nieodpowiedzialne. A, czy jesteśmy alkusami? Czy, czy symulator jakiś? Napijemy się herbaty? Kurwo jebana? Na, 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 na. Nie wiem, czy mam się wracać tutaj, szczerze mówiąc. Mam klucz gdzieś.
Co tu się właściwie dzieje? A? Jest kluczyk. Ku- Mam déjà vu non-stop. Ty, te, to jakiś... Ta gra odpierdala Matrixa niezłego. Czemu to non-stop z szafek słychać? Coś kurwa szuszczy w tych szapka, szafkach. Ty, zagramy? Dawaj. Git. Pa. Normalnie. Kręcimy korbką, o. I ja pierdolę. Dobra, kręć. Nie wiem, jak to się kręci, chyba tak. <laughs> O. Mieczysław Fogg. Gramofonomanka.
I needed a jar and a plastic tubing. I siphoned gas before. I knew how it was done. I stuck the tube in a vein and sucked on it until blood filled my mouth. Then put the tube in the jar and it just kept coming. The taste of copper haunted me the entire night. Why didn't I think of a syringe?
To już chyba wiem, skąd mu się bierze ten artyzm cały. <laughs> Jakby. <laughs> To nieźle. Właśnie piję, bo mi Piotrek zrobił, więc szczere pytanie. Napijesz się ze mną herbaty? <laughs> Ja pierdolę, przecież wiadomo, że można tylko wstać rano, na tym polega odpowiedzialność. <laughs> No tak, dokładnie. Dokładnie. No, ja lecę po rekord, co mamy. Końcówka, po, nie, połowa lutego jest. E, plus minus. No to półtorej miesiąca, no. Będę fit jak chuj. <laughs> Widziałem nawet ostatnio e, takiego memuszka, że mm, że był ten ziomek taki, e, siedział jak buddyjski mnich i medytował i podpis, że kiedy przez, e, kiedy twój organizm przez tydzień tam nie dostał alkoholu czy coś takiego i ten ziomek taki <laughs> medytujący. No, no dokładnie, półtorej miesiąca <laughs> jestem kurwa jebanym mnichem. Środek, nie wiem, co to jest, ale on chce z tego robić dragi. Znaczy my chcemy, tak? Mi sensownie. Zagrasz coś jeszcze? Dawaj tą korbką. Kurwa.
Nie działa w Wielkiej Brytanii. <laughs> Kurwa, dobra, teraz gdzie są drzwi? Tutaj? To są drzwi? Nie, no to, to, o, to są drzwi. Kurwa, nie, to nie są drzwi. Ej, ciemno jest w chuj, ja nie wiem. To jest szafka. Gdzie są, gdzie jest wyjście stąd w ogóle? Tu było wyjście, co nie? To są drzwi. Nie wiem, o co chodzi. O. Mogę coś tu przełączać, ale ja się za bardzo nie znam na gramofonie, nie? No. Graj, kurwo! Tu jeszcze coś można było złapać. O, tutaj coś. O. Nie wiem, co to jest. Czemu to się ten... Nie rozumiem, o co chodzi. O co chodzi? Nie ma tu jakiegoś wejścia do Narni czy coś? Jezus Maria. Teraz ci wyszło, kurwa. Nie wiem, co za wichajster. Po chuj ten wichajster w ogóle. Tutaj też jest jakiś wichajster. Też nie wiem, co za wichajster jest. Ja bym chciał tą szpulkę przesunąć na przykład, nie? I co?
Stumbling all around, stumbling all around, stumbling all around, so funny. Stumbling here and there, stumbling everywhere, and I must declare, I stepped right on her toe.
Chyba nakręciłem.
And when she bumped my nose, I fell, and when I I felt ashamed, stumbling all around, stumbling all around, stumbling
O. Drzwi. Dobra. Udało się. Wypierdalamy stamtąd. Okej. Czas na malowanie. Dobra, dawaj. Fajny, fajny ten obraz się tworzy. Pierdolnąłbym sobie taki na ścianie. Bez kitu. Ciekawe, czy można sobie taki zamówić.